Siemka, z tej strony Skubana, a przed wami Medieval Dynasty. Jeszcze żyje. Widzicie, nie jest łatwo go pokonać. Ja też mam dość prymitywne te narzędzia. Kurde, jeszcze nie trafiam. Ciekawe, ile razy... Z... Nie, no coś go tam trafiłem. Trochę się boję schodzić na dół. Teraz chyba nie trafiłem. No. <laughs> Kurde. Muszę odpocząć postać. Ile mam jeszcze tych strzał? Chyba niedużo już. E, siedem. Tylko żeby łuk się nie rozleciał za ten czas. To będzie dobrze. No, nie trafiam w ogóle. Przez to, że postać jest zmęczona. Okej, ruszył się oczywiście. Ech. No ale mimo wszystko... O, brak strzał. Mimo wszystko chyba było warto czekać. Dobra, no to nie mam wyjścia, muszę zejść do niego. Niestety nie umiem go trafić. No, co jest? Stamtąd. No nie, nie wierzę. Jakoś mi dzisiaj nie idzie. No, no. Okej. Udało się go pokonać. Bardzo dużo nietrafionych strzał. E, strzałów. No cóż. Już dawno w to nie grałem i może dlatego. Okej, oskurujemy. Pozbieramy to, co zostało. A w tej beczce wcześniej znalazłem rudę cyny, miedzi. Warto zaglądać w takie rzeczy. Nie wiem, gdzie jest ta strzała. Gdzie to jest? Tutaj by było, a tego nie ma. Nieważne. Bo jeszcze muszę oddać zadanie. Jeszcze gdzieś tutaj były te strzały. Tak. No bardzo dużo razy nie trafiłem. A nie, tu jest. Dobra, myślałem, że, że gdzieś zniknęła. Dobra, czyli musimy teraz przejść tutaj do Edwina. Przypominam, tutaj można znaleźć niedźwiedzie. Podobno jest więcej takich jaskiń. Dokładnie nie wiem, gdzie one są.
No ale jakby ktoś pytał, gdzie jest niedźwiedź, no to i jaskinia. Okej, może coś wyrzucę, bo mam dość... Albo zjem sobie po prostu. Może akurat. No, wystarczyło. Dobra. A więc teraz jest wyścig z czasem i miejmy nadzieję, że się go uda wygrać. Hmm, może mnie nie zaatakują żadne wilki. Dobrze by było. O, coś tu było, ale to chyba był jeleń. Nieważne, tak czy owak musimy zdążyć, a w pewnym momencie po prostu, jeżeli przyjdziemy za późno, ta osoba nie będzie chciała z nami rozmawiać, a na... O, nie wierzę, wilki. Gdzieś tu są wilki. Pytanie gdzie? Hm, tutaj. Okej. Okay. Nie widziałem ich, tych wilków, ale słyszałem. Chyba że to postać taki dziwny dźwięki. A, dobra, nie było tematu. Już widać tą rzekę, czyli to nie jest daleko. Może, może mi się uda z nim porozmawiać, ponieważ dobrze by było, ponieważ następna noc już zmieni sezon na zimowy i wszystkie poboczne zadania, które są, po prostu przepadną. Więc tak, o, chyba muszę podatek zapłacić w ogóle. O, a tutaj jest coś nowego dodane. Dobra, chyba minąłem go. Zagadałem się. E, dobra. Tutaj jesteś. No, porozmawiaj. Dobra, zawsze coś. Niestety nie uda się zrobić tego drugiego zadania. Hmm. Odnośnie tych królików, no chyba, żebym spróbował, ale no nie wiem. Nie wiem, gdzie szukać nawet te, um, te jelenie. Ale chciałbym zobaczyć, czy to jest jakiś nowy sklep. Ja coś dostałem, widzicie, i teraz wolno chodzę. Hmm. A, dostałem mięso z sosem. Ale wystarczy, jak to zjem.
Hmm. Co to jest za nowy sklep? To akurat mnie ciekawi. Jest tu? Nie. Nie, no tu. Aha, okej, po prostu on dostał... Tak, on dostał um, ikonkę. On normalnie tutaj sprzeda... Można u niego kupić te, um, te krowy. Ale to aktualnie mi nie jest e, potrzebne. Za tym mnie nie stać. Hm. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze do rzeki. A, tutaj jeszcze podatek miałem zapłacić właśnie. No ile mam tyle, żeby zapłacić. Hmm. I tak. Aha. Nie rozumiem. Czyli po prostu poda- dodali jakieś nowe ikony i dlatego tak to jest, bo nie widzę, żeby można było płacić. No dobra. Może zobaczymy, kto tutaj siedzi, czym są dobrzy. Ten jest dobry w wydobywaniu i mm, przy pracy, czy e, chociażby w stodole, czy na farmie, ono jest ten. To dobrze było z nim zagadać. Może mi się udało przyciągnąć go. Już widzę, że ma siedemdziesiąt dwa procent. Um, damy tak? Aha, okej, czyli ja już z nim wcześniej musiałem rozmawiać. Mm, nie wiem, czy ją brać. Może spróbujemy. Um, siedemdziesiąt pięć. Dobra. Ona będzie wydobywać dla nas drzewo. Yy, tak dziwnie zabrzmiało. Yy, dobra, ale wiadomo, o co chodzi. Dobra, czyli teraz będę musiał wrócić do swojej osady. Um, ciekawe, czy mogę już zrobić ognisko, bo teraz jak jest zmiana sezonu... O, jeszcze sobie może słomę nazbieram, bo będę bardzo dużo potrzebował. Dokładnie trzcinę, ponieważ to jest jak na razie jedyny, jedyna y, możliwa y, no, ta słoma. Później się to już będzie wytwarzać y, podczas właśnie prac y, na polach, ale no, jak na razie słomę można dostać tylko i wyłącznie zbierając trzcinę. Też poczekam trochę, żebym mógł y, zasnąć przy ognisku. Może bardzo się nie pogniewają na mnie.
Że chwilę, przez jakiś tam czas będą bezdomni. Później to się zbuduje ten domek na następny dzień. I chyba trzeba będzie poświęcić na to kolejny odcinek. No ale myślę, że będzie warto. Dobra, kolejny raz tutaj sobie dodam. Teraz mam piętnaście procent więcej doświadczenia podczas zbierania chociażby takiej trzciny. Cały czas wiadomo, poziom się nabija. Niech tam godzina szesnasta, chyba jeszcze nie będzie można iść spać. Znaczy, szczerze mówiąc, nie chce mi się iść tam z powrotem na nogach. Nie ma tu więcej kogoś, nie, nie, nie. Żadnego. Hmm. Dobra, jeszcze to zbiorę, co tu widać i, i wracam, bo jeszcze mnie czeka budowa stodoły yy, i tego domu dla nowo przybyłych. Mam nadzieję, że dobrych wybrałem. No w sumie jedynych tutaj. No ale może jakoś się to uda. Dobra. O, jaka mgła. Nic nie widać. Wszedłem do wody, żeby postać się wymyła, umyła. Później już tam są jakieś naczynia do tego i tak dalej. Dobra, spróbuję zrobić ognisko. Nie tak. Tylko chyba i tak... Aha. Brakuje mi patyków, to po pierwsze, a po drugie tak byłem za blisko. O, a tutaj jest, proszę bardzo, już kiedyś używany przeze mnie. Ojejku, jeszcze dwie godziny. Hmm. No dobrze. <laughs> Dobra, no to nic, chyba trzeba iść. Chociaż nie, dobra, poczekam. Chcę wam pokazać, że w momencie, kiedy hmm, będzie nowy sezon, to kiedy prześpicie się w łóżku, nie w łóżku, tylko właśnie przy ognisku, z dala od swojego, z dala od swojej osady, to po prostu zostaniecie przeniesieni do niej przez to, przez zmianę sezonu. Nie wiem, czy tak dalej będzie, czy to zmienią, czy nie. W późniejszym czasie, no ale póki co można tak robić. I tak kiedyś można porobić. <laughs> No ale zobacz, w ostateczności trzeba będzie wracać na nogach. Chociaż wolałbym, żeby um, to zadziałało. Mam nadzieję, że no w sumie minus siedem, minus sześć, no może się nie pogniewają. Nie, nie rozumiem, czemu nie mają jedzenia. Hmm. Czemu to nie działa? Też jakoś tak niezbyt zadowoleni. Hmm. Także co tu się dzieje? Wydobycie. No dobra, no i... A. Spoko, czyli dodali teraz, że trzeba mieć narzędzia, żeby wydobywać, zbierać jedzenie, czy wydobywać. Super, nie wiedziałem. Eee, Okej. <laughs> Okay. Godzina trzydzieści jeden. Może się jakoś doczłapię, dobra. Już. Eee, dużo tego sobie nabrałem. Nie wiem, co robić. Czekać, czy... Dobra, poczekaj. Pozbieram za ten czas. Hmm. Trzcinę. No i dobra, trochę czasu minęło. Chciałem trochę czekać. Zobaczymy, czy ten eksperyment się powiedzie, czy zostanę przeniesiony do z powrotem do swojej osady. No to uwaga. Okej, i tak jak mówiłem, właśnie, przeludnienie się zostało zakończone. O, już postać zamarza, musimy jej cieplejszy ciuch założyć. Nie tak. Tylko jeszcze sobie przerzucę tą e, słomę. Bardzo dużo jej nazbierałem. Rudę można też. E, Okej. Okay. Więc tak jak y, mówiłem, zmieniła się nam pogoda. No i wróciliśmy w tajemniczy sposób do... Da się to ubrać? Widzisz to? O. Okej, może teraz trochę cieplej będzie, nie? Dzięki za oglądanie filmu, trzymajcie się, cześć.